Szanowni Państwo, co za gradobicie, co za demolka! Potężny grad nawiedza Ozimek! Ogromne kule spadają, biją w samochody! Cóż za potężna rozwałka! O, szanowni Państwo, macie to szczęście! Dopiero co przed tym gradobiciem wróciło się z pracy! Niesamowite! Proszę spojrzeć Państwo, jakie duże kule! Normalnie jak piłeczki tenisowe, które, którymi gra na co dzień się w ping-pong, ping-ponga! Takie coś spada na nasze miasto! Ale się zrobiło zimno! To było ponad trzydzieści cztery stopnie na po południu, tyle wskazały termometry na, Orme, na Orlenie! I to takim czymś musiało się zakończyć! Musiało! Teraz grad zamienił się w obfity porywisty deszcz razem z burzami. Oj, będą ogromne straty, podejrzewam, tu w okolicy. Zwłaszcza wśród kierowców, którzy nie mają garażowanych pojazdów. Niesamowite, niesamowite. Niesamowite. Można powiedzieć, że natura po raz kolejny pokazała swoją siłę i swoją nieobliczalność przede wszystkim. Jeszcze raz zwróćcie Państwo uwagę, jakie ogromne kule lodowe spadały przed chwilą dosłownie na nasze miasto.
Szybko Państwo, szybko tutaj. Jeszcze raz. Dwie okazałe kulki. Coś niesamowitego po prostu.